Ty mi tu, chłopie, nie kurduj, bo pojedziesz do Kurdystanu. Dzień dobry panu, dzień dobry, mój ty kochany aniołku. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No cześć serduszko, jak ty się czujesz? Wyspałeś się troszeczkę? Tak? Uważaj, żebyś to nie popchnął, bo to się boli. No, wyspałeś się, misiu, tak? Ojej. Jej, a coś się śniło panu? Śniło się coś panu? Tak? Może się śniły panu jakieś motylki? Motylki takie piękne, różowe, niebieskie, fioletowe latały, tak? I kwiatuszki na łące, wiaterek wiał, tak? Śniło się panu takie coś, tak? Piękny sen, jej. A co się panu śniło?
No jakieś cukierki.
<laughs>
Ale ja już jadę z Olisiem do pracy i wy dojedziecie do mnie, dobra?
To weź tam pozdrów wszystkich ode mnie na tej Łagiewnickiej, uściskaj wszystkich.
Pozdrowie.
Bo to...
Do zobaczenia. Wyślij do mnie Lenkę i Arturka, okej?
A no.
Jak się przygotują?
Dobrze.
Zostaniesz z Vincentem na chwilę.
Okej. Pa, pa.
Pa!
No i cześć kochani, witajcie serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Noc przespana. Czuję się troszkę lepiej, choć czuję się tak troszeczkę, wiecie, tymi lekarstwami. Aż mi się w głowie kręci po prostu od tego wszystkiego, no ale najważniejsze jest to, że troszkę powoli przestaje boleć. A może być tak z tatusiem został w domu. Ale z Artkiem pojadą do restauracji, do mamy. A my zostaniemy sobie w domku, odpoczniemy, obejrzymy jakąś fajną bajkę, pośmiemy się, pożartujemy, powygłupiamy się, coś zrobimy.
Ale tata, ja sobie do restauracji.
Ale słucham. Ty jesteś do restauracji? A co będziesz robić w tej restauracji?
No Artur powiedział, że tam będą nowe restauracji, no stare dinozaury.
No to tutaj będą dinozaury.
No.
O, du, du, dum, dum, dum.
Nie takie wielkie.
Chcesz takiego wielkiego dinozaura tutaj?
Mhm.
To obejrzymy sobie bardzo fajny film o dinozaurach, dobra? Wszystko będziesz widział, nawet te latające, nawet te, które wchodziły pod ziemię i nawet będziesz widział, jak z jajka się wykluwa dinozaur. Chciałbyś zobaczyć?
No.
Aha, a ty zapomniałeś. Ty też zapomniałeś.
Co?
No, zgadnijcie. My do zamrażalki włożyliśmy kubeczek z wodą, żeby zobaczyć, czy moneta spadnie na dno kubeczka. Harry Wincio.
To?
Otwieraj, otwieraj zamrażalkę, no.
I teraz ja.
Daj tą szufladę na sam dole. Uwaga. A jest! Patrzcie. Widzicie? Jest moneta u góry. A jak moneta jest u góry, to znaczy, że Cały czas mieliśmy prąd i nie zdążył się kubek rozmrozić, bo jakby się rozmroził, to by moneta spadła na dół, a nie spadła. Tadam! I w ten sposób wiemy, że jedzenie z zamrażarki jest dobre. Piąteczka! Piąteczka! Pięknie.
Tata, ale ty to sam zrobiłeś.
Proszę. No tak, wiem, z Leną to robiłem. Kot. Kot. Mrał ty. Mrałku ty nasz kochany, no. Mrał, tylko mrauczysz i mrauczysz. Myślę, że to twoja ruja ci się skończy. Nie dość, że człowiek jest po operacji, to musi walczyć jeszcze z tym mrałkiem. Mrauczy to i mrauczy ten kot i mrauczy, i mrauczy, i mrauczy, i mrał, mrał, mrał cały czas robi, tak? Wyspałeś się, jak ci ten kot tak mrauczał? Nie krzycz tak. A ty mówisz, naprawdę? Pokaż, nie wierzę ci. A przecież ty masz dopiero 4 latka, jak ty się tego nauczył?
<laughs> No naprawdę.
A jak żeś się tego nauczył?
<laughs>
Ale się nauczyłeś. Super. Kto cię nauczył?
A ty.
O kurczę.
Pan do Kurdystanu?
Nie, nie, ja nie do Kurdystanu.
Kurde!
Nie kurduj, bo pojedziesz do Kurdystanu. No to urwisy, proszę mi powiedzieć, co robimy? Zostajecie z tatą, czy jedziecie do restauracji?
Ale ja zostajemy.
Tak?
A ja się bawię.
Nie, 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 piłką w szafę nie wolno się bawić.
A patrz jak ja robię.
<laughs> Ty piłkarz będziesz jeszcze. Kiciusiu mój ty, jak ty się czujesz, powiedz mój tym rączku. Nie ci pogłaskał, nie mogę cię nawet pogłaskać, bo ty zwariujesz od dotyku. Takie to jest z tą rują, co twoją? To co dzisiaj na obiadek? Coś lekkiego, jakiś kurczaczek na parze, warzywka do tego, bo coś trzeba zjeść. A co u Was dziś na obiad? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam do oglądania wszystkich naszych filmików i bardzo Was proszę, oszczędzajcie swoje zdrowie, bo <laughs> będę to wszystkim teraz cały czas powtarzał, aż głowa będzie boleć, jak Ci się zaświeci lampka w samochodzie, jedziesz do diagnosty, a jak coś z Twoim zdrowiem się dzieje, to odkładasz na później i później może być tak jak ja, także lepiej nie odkładaj. Trzymaj się, dobrego dnia i daj znać, co dzisiaj na obiadek u Ciebie. Hej, hej!